Witamy serdecznie
Na kanale Cozy Worms.
Cozzy Worms.
Okej, więc kolejna książka, y, która ma, uwaga, chyba osiemdziesiąt stron.
Mało.
Sprawdźmy.
Mm.
No i fajnie, fajnie, Brandon. osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden stron, jest to Migawka Brandona Sandersona. Wydaje mi się, że już gdzieś o niej mówiłam, ale mogłam się mylić. Jest to moja pierwsza książka Brandona Sandersona, mm, którą Ola też czytała.
Od razu po.
I jo, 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 ja w ogóle przeczytałam ją chyba na raz. Albo na dwa maksymalnie. I to jest książka, w której wyda... w ogóle jest fantasy, w sensie opowiada o tym, że mm, nasza technologia poszła tak bardzo do przodu, że policja jest w stanie zrobić coś takiego jak migawka, czyli w momencie, w którym na przykład jesteście w sądzie i sądzicie się z kimś o to, kto ukradł, powiedzmy, wasz, nie wiem, jabłka ze sklepu, to policja jest w stanie odtworzyć ten dzień w postaci właśnie migawki i wpuścić y, policjantów do tego, do tej migawki i oni sprawdzają, co tak naprawdę się stało w tamtym momencie. I oni nie mogą jakby, wiecie, aresztować tych ludzi i w ogóle, oni po prostu mają powiedzieć, co się tam stało. Czyli muszą niezauważalni być w ogóle. Nie zmienić za bardzo przeszłości, bo to też jakby, wiecie, nie mogą za bardzo wychodzić poza e, normy, żeby po prostu nie zmienić tego dnia, bo to trochę działa jak efekt motyla, nie? Oni po prostu wchodzą tam, mają zobaczyć, co się dzieje i wyjść. I w ogóle wydaje wam się, że cokolwiek wiecie, a potem autor ma takie, nic nie wiesz.
To jest takie, że zaczynasz rozumieć, jakby, jakby się po prostu klimatyzujesz w tym, co się tam dzieje i nagle masz takie, aha, okej, super.
Jednak nie.
Następna najbardziej luźna książka i taka wręcz do całej tematyki <laughs> tych wszystkich książek trochę odstaje, ale jednak jest ona moim ulubieńcem, czyli Gołąb i Wąż. Jest to pierwsza część trylogii właśnie Gołąb i Wąż i no to jest mój chyba ulubiony taki, nie dość, że to jest właśnie fantastyka, właśnie romans i w ogóle to no ulubiona moja relacja. Jakby to, że ja przeczytałam tą książkę w dwa dni dosłownie, po prostu tak uwielbiam ją. Jakby nawet jak o niej myślę, to bym taki, ja bym, ja bym zrobiła z chęcią reread pierwszej części, bo była cudowna, mi się mega podobała. To jak idzie relacja naszej dwójki bohaterów jest wspaniała. Yy, nie jest to spoiler, no ale właśnie jest Enemies to Lovers. E, mój ulubiony e, trope, więc No, <laughs> hihi, no właśnie. Ale jest on wspaniale jakby pokazany, bo to jest dosłownie enemies to lovers. Jakby takie... No i zwłaszcza, że ono się tak właśnie idealnie, że ono się długo rozwija, że jakby widzimy to, co zachodzi w bohaterach i w ogóle. No jakby cała trylogia należy do mojego serduszka, a zwłaszcza pierwsza część. Bo jakby druga jest, no w mojej opinii najsłabsza, jakby trzeba po prostu przez nią trochę przebrnąć. A trzecia jest taką fajną kwintesencją na sam koniec, ale pierwsza to jest totalnie topka.
To ja wam powiem coś, co mnie zachęciło i jak możecie zauważyć, ja już zaczęłam czytać.
No.
Jestem na dziewiętnastej stronie, haha. Mm, no. Coś, co do mnie przemówiło, to to, i może was też to tak ruszy, bo ja bardzo lubię ten motyw, że to jest mm, romans y, wiedźmy z pogromcą wiedźm, jak to się mówi?
Z łowcą czarownic.
Z łowcą czarownic.
No, dosłownie enemies to lovers.
Także ja uwielbiam w ogóle taki motyw. Nie wiem dlaczego, kiedyś...
Właśnie w ogóle motyw magii, no jakby samo to fantastyczny świat, no jest cudowny, mi się bardzo... I w ogóle jest ona bardzo girl power. Bardzo lubię w ogóle tą główną bohaterkę, ona daje wam taki girl power vibe. Totalnie. Jest taką mocną postacią. Właśnie w ogóle to jest super, że tutaj dominuje. Ona tak totalnie dominuje, co jest bardzo rzadko w książkach, gdzie to właśnie główna bohaterka dominuje. I to tutaj ona jest totalnie.
Okej, kolejną książką mocną i pozwólcie, że przeczytam z karteczki, bo boję się, że przestawię coś. Jest e, książka Przypadek Charle- Charlesa Dextera Warda e, od Lovecraftu. E, jest to kolejna książka, którą potrzebowałam analizować podczas odsłuchiwania jej. E, na szczęście wtedy akurat słuchałam to z znajomym i no dobrze, że on tam był, bo ja bym... Były momenty, w którym ja naprawdę potrzebowałam się zatrzymać i potrzebowałam, żeby on mi powiedział jeszcze raz, co ja usłyszałam, żebym zrozumiała, co się dzieje. Mega pogmatwana historia. Generalnie Lovecraft z takich rzeczy słynie trochę. Nawet nie do końca też wiem, co mam wam powiedzieć o niej, bo nadal czuję takie zamieszanie w tej głowie. Generalnie na przykład jeden wątek to jest to, że jest sobie mężczyzna, który się nie starzeje.
Hmm.
I on sobie egzystuje i nagle zaczynają, jakby nie może za długo w żadnym mieście zostać, no bo zaczynają to ludzie rozgryzać. Że dlaczego, że może jest wampirem, że coś tam. I, i tak, i kolejną postacią, której czytamy, jest chyba jego przodek, nie, przodek, nie, w drugą stronę. Potomek? E, który też rozgryza tą akcję i, i jakby...
<laughs> Ciężko się o tym mówi strasznie, bo też momentami nie wiemy, czy nadal stoimy na płaszczyźnie realiów, czy to już jest fantastyka. Naprawdę, do teraz nie jestem pewna, czy oni wszyscy nie byli po prostu chorzy na głowę. No, mega polecam, ale polecam zrobić buddy reading i wymieniać się na bieżąco przemyśleniami. Uważam, że ma się wtedy jeszcze większy kontrast spojrzeń na to. Że wy zwrócicie na coś innego uwagę, ta druga osoba zwróci na coś innego. I, no, i jest w audiobooku, e, także polecam. Jak możecie, to polecam. Nie wiem, czy się nie czyta, nie, czy, nie wiem, czy nie czytałoby się tego łatwiej, jeżeli chodzi właśnie o wracanie do wątków. E, czy się słucha tego łatwiej. Ja przesłuchałam i polecam w sumie taką metodę. Ale nie powiem wam, czy lepiej, żebyście czytali, czy słuchali, bo nie wiem, szczerze. Ale pewnie kupię sobie papierową wersję i spróbuję jeszcze kiedyś.
O.
Bo wydaje mi się, że jest jeszcze dużo wątków, których nie rozumiem albo nie wyłapałam. I to jest niesamowite, że to jest ta książka, w której w rereadzie nie powtarzacie tej samej historii, tylko znajdujecie nowe wątki.
O.
Tak mi się wydaje, że to, to może być ta książka dla mnie. Także polecam bardzo. I widzę, że już zachęciłam, więc...
Tak.
No.
Znaczy, mnie łatwo, tak, znaczy, Klu ma taką technikę, że ona mnie zawsze zachęca do książek.
Fakt.
<laughs> Nieważne, jakiego to jest, jaka to jest tematyka, to zawsze mnie jakoś zachęci. Także Kosiarze, powieść dystopijna o świecie, który opowiada o tym, że no, świat poszedł tak do przodu, że generalnie nie ma na świecie chorób.
Spoczko.
Nie umieramy na raka, nie umieramy ze starości, nie umieramy bo tak, bo chcemy umrzeć, <laughs> bo jesteśmy przywróceni do życia. I o tym, żeby nie było przeludnienia na świecie, decydują kosiarze, którzy zabierają ze sobą ludzi i ich zabijają. Więc no jakby jest to wspaniale napisane, w sensie Neal Shusterman to jest naprawdę bardzo dobry pisarz. To jak on to stworzył, to jak to wszystko tam się dzieje, wszystkie wątki, sam jakby wątek romantyczny, który tam jest, on po prostu tam jest, jakby w ogóle się nie wybija i jakby to jest pięknie zrobione.
On jest, ma być tłem i jest tłem.
Literatura młodzieżowa, także na spokojnie możecie ją...
Kolejną książką moją jest też taka mocniejsza i też, którą przesłuchałam w audio. Jest to druga część Wojny Makowej, czyli <laughs> Republika Smoka.
Oj, sorry.
I uwaga, o niebo bardziej podoba mi się dwójka niż jedynka. Więc jeżeli macie problem z pierwszą częścią, to zachęcam Was do przebrnięcia przez nią i pójścia do drugiej, bo dwójka mi się o niebo bardziej podobała. Jest też, może dlatego, że też jest więcej takiej mm, relacji tam, a ja jednak lubię relacyjność w książkach.
E, I też jest... Mm, no sama główna bohaterka zaczyna już e, ogarniać troszeczkę, więc już przestaje być takim głupikiem, że tak to nazwę. Mm, dla tych, którzy czytali, będą wiedzieć, o co mi chodzi. E, no, no i to była bardzo, bardzo dobra książka. Generalnie Wojny Makowe jest bardzo dobrą serią, trylogią. I teraz jestem na trzeciej części, także nadal jakby potwierdzam swoje słowa.
Literatura klasyczna, nawet klasyka horroru, czyli Frankenstein. Jest to akurat książka, którą w tym roku i przesłuchałam, i przeczytałam, bo po prostu stwierdziłam, że słuchając jej, dużo rzeczy mi umknęło i jakby mimo, że przesłuchałam i jakby oceniłam na pięć gwiazdek, bo czułam ten, ten dramat, który się tam, jakby to jest ogólnie bardzo smutna książka i ona jest taka bardzo właśnie przyjmująca i dramatyczna, ale czytając miałam takie, no, że tym bardziej do mnie to wszystko doszło i tym bardziej to wszystko dostrzegłam i no po prostu to jest klasyka, którą warto poznać.
Dobra, to moją już dziewiątą książeczką e, jest Za zamkniętymi drzwiami. E, Generalnie słuchałam jej niedawno stosunkowo i słuchałam w audiobooku.
Aha, myślałam. Tak.
Tak, no.
Ja też dosłownie tydzień temu <laughs> skończyłam.
No, no.
Więc dlatego, że i tak by nie było moim ulubieńcem, ale w tym roku to.
No, dla mnie tak, bo ja chyba mało kryminałów i thrillerów czytałam w zeszłym roku. Więc dla mnie to trafiło do topki. Mm, no, <laughs> co ja mogę powiedzieć? Generalnie książka opowiada o e, małżeństwie, które z pozoru jest idealne,
Hmm.
ale właśnie z tymi mm, metaforycznymi drzwiami e, dzieje się coś zupełnie innego.
Zam zamkniętymi drzwiami.
No, dlatego ja też wam więcej nie będę mówić o fabule, bo ja sama też nie wiedziałam, o czym czytam.
Ja też nie. Jakby dowiadując się po kolei.
I to jest... No...
I następnym moim poleceniem Cozy jest tam, gdzie las spotyka się z niebem. I ojej, jak pięknie jest opisana właśnie i przyroda, w ogóle ten świat, że sprawia, że ta książka jest taka wręcz w jakiś sposób magiczna. I to, że ja na przykład czytając to, dla mnie coś było takim mega plot twistem. A jak na przykład Ania to czytała, to ona była taka, że ona wiedziała, że to pewnie tak jest. A ja miałam takie... A ja byłam przekonana, że tak nie jest. <laughs> Ale no mi się bardzo podobała. I jakby ja też trochę brałam na niej łez, przez to, że jest piękna. Po prostu jest pięknie napisana. Jakby jest, no wyjątkowo jakby została po prostu u mnie, przez to jak, w jaki sposób jest napisana i że właśnie oddaje tą przyrodę I zwierzęta i w ogóle jakby, no mówiąc o czym ona jest, to jest właśnie mm, że jakby nagle pojawia się taka dziewczynka w życiu takiej Joanny, która mówi, że ona jest z innej planety. Właśnie przybyła z gwiazd i że ona musi zrozumieć e, gatunek ludzi. I no jakby w ogóle ten motyw tej dziewczynki, jakby w ogóle to, no nie wiem, jest taka mega cozy. Ja ją bardzo polecam. I ją ci zostawię, żebyś sobie przeczytała.
<laughs> Dobra, czekałam na to rok.
No.
Bo Ola cały czas mówiła, że musisz to przeczytać, musisz to przeczytać i cały czas mi nie dawała.
No, no.
Więc najpierw e, powiem wam o Wiedźminie. Tutaj mam drugi tom. Ja w tamtym roku czytałam pierwszy, no ale już go nie mam fizycznie, bo go pożyczam. Więc po prostu dam wam jako e, samą symbolikę drugi tom. I ja nie wiem, czy ja muszę się tu rozgadywać.
<laughs>
Wiedźmin jest super.
W tym roku też właśnie przesłuchałam wszystkie dostępne części, jakie są dostępne w słuchowisku. I też bardzo polecam Wiedźmina. Też jest w mojej topce. Muszę ją dokończyć w końcu, tylko że czytając.
No a ja... Ja... Ja wolę o wiele czytać, nie lubię słuchowisk. Nie wiem dlaczego, może kiedyś mi się to odmieni, ale bardzo nie lubię tego i bardzo mi to nie wchodziło, więc czytam. A jak wiecie, bądź nie z TikToka, czytam y, łącznie około trzydziestu książek. Więc to moje czytanie Wiedźmina trochę odchodzi na bok. A jeżeli nie widzieliście, to zapraszamy do TikToka.
No, gdzie jesteśmy bardzo aktywne.
Tak, jesteśmy przez cztery dni w tygodniu, także bardzo zachęcamy.
Tak.
Ym, no. No i Wiedźmin jest mega dobry. <laughs> Czy ja muszę mówić o fabule? No.
Ostatnio moją wielką książeczką, ale z jaką wielką miłością też do niej pałam, jest Siedmiu mężów Evelyn Hugo.
Czy ja mogę zobaczyć pod spodem, co tam jest?
Tak, bo to w ogóle to możesz. W ogóle, no jest pięknie wydane, jakby według mnie ta książka, to wydanie totalnie oddaje to,
Czajcie, takie coś kiedyś były, takie te, przed filmami.
no, tak, jakby to totalnie oddaje to, o czym jest ta książka.
Ale ta zieleń jest brzydka.
No, w jaki sposób jest ta książka napisana, bo właśnie to jest jako taka bardziej w formie wywiadu właśnie, więc jakby sam fakt, że autorka sprawia, że ja mam wrażenie, że naprawdę Evelyn Hugo istniała i że ona żyła pośród nas i jakby jest w bardzo realistyczny sposób napisana, że jakby ja chłonęłam tą książkę, ja po prostu pragnęłam poznać Evelyn Hugo jako postać. Co prawda jest to bohaterka, której raczej się za nią nie przepada, bo robiła dużo różnych rzeczy, ale dzięki temu, temu opisowi, jakby w ogóle dzięki poznaniu książki, poznajemy ją i jakby możemy zrozumieć, dlaczego zrobiła to, a nie tamto i po prostu zrozumieć jej punkt widzenia. Zostawić to pytanie? Czy...
Robię ostatnio, będę miała trzydzieści dwie książki dopiero.
A, no nie wiem. Nie chcę się trochę jej wparzyć.
Mogę ją zostawić. I tak mamy twoje już trzy książki teraz.
Spoko, no problem.
No.
Dobra, to teraz już tylko moje dwie ostatnie dwory. Generalnie wzięłam pierwszy tom, ale tak naprawdę drugi jest najlepszy.
Drugi najlepszy.
No, drugi tom jest najlepszy.
Yy, popieram opinię.
Yy, ponieważ, głównie dlatego, że skupię się na relacjach, a jednak jestem osobą, która lubi czytać o tych relacjach. Troszkę tych znaczników.
Ja dodawałam tak akurat znaczniki.
Tak, no widzę, widzę. Jest. No. Ja do trójki dodawałam już chyba.
Tak, no.
No. Dwójeczka jest taka, no, dla mnie najlepsza. E, chociaż e, uważam, że ona nie miałaby swojego uroku, gdyby jedynka nie powstała, także jak najbardziej jedyneczce to oddaję, ale dwójka jest moim fav.
Dla mnie też. No.
Ale tak naprawdę cała seria. <laughs> Ja uwielbiam dwory. Mm, no, też w tamtym roku zaczęłam i skończyłam całość, wszystkie, wszystkie, wszystkie tomy.
Ja tego zaczęłam. Właśnie skończyłam tylko po prostu tą podstawową trylogię.
No, trylogię skończyłaś i dodatek przeczytałaś w zeszłym roku jeszcze.
Tak. I zaczęłam po prostu...
Został ostatni tom Oli.
No.
Ten taki dodatkowy, że tak to ujmę, z fabułą innych postaci. Nie będę się jakoś bardzo rozwodzić, e, bo o dworach możecie, mogę mówić i mówić, więc kiedyś mogę nawet oddzielny film o tym nagrać, dlaczego są super. Ale mamy tutaj krainę e, Fi, Fea, Fa, fa, elfów e, i różnych innych takich magicznych stworzeń.
Tak.
<clears throat> I mamy e, człowieka, który nagle się tam pojawia. Ahoj. Kobietkę nawet powiem. No.
Silna główna bohaterka.
I ostatnią książką, a dokładniej um,
Powieścią graficzną.
tego szukałam, ale coś zilustrowanym chciałam powiedzieć, ale tak, ostatnią książką, a dokładniej powieścią graficzną jest Klub Smutnych Duchów, ale dwójeczka.
Moja też jest ulubiona dwójeczka.
Yy, bo szczerze mówiąc, generalnie cała trylogia jest mega dobra, mega polecam.
Nie czytałaś trzeciej.
No, ale polecam.
Okej.
A co? A mogę? To dobrze, dwa pierwsze tomy bardzo polecam, bo trójki nie czytałam.
Dobra, to dla trylogię.
Ale super, Ola, super jesteś. E, ale dwójeczka do mnie po prostu mocniej dotarła. Dwójeczka. Moja ulubiona część najbardziej do mnie dotarła, najbardziej e, utożsamiam się z problematyką w tej książce. E, I tak, jest taka cozy, taka do przeczytania na raz, ona ma niby dwieście czterdzieści siedem stron, ale przypominam, to jest komiks, więc jakby serio. Mega
Go się czyta w pół godziny, dosłownie.
serio. Często też są na przykład strony, gdzie nie ma tekstu, nie?
Jest tylko obrazek.
Także naprawdę mega szybko się czyta, mega fajnie. Nie infantylizuje nas, e, daje nam być sobie jakimi jesteśmy, bardzo nas e, szanuje, akceptuje takimi jakimi jesteśmy i takich nas przyjmuje. E, tak nam przekazuje treści. Koniec.